Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z Cat Goes Fishing. Zapraszam do oglądania. I dzisiaj spróbujemy y, ten, zdobyć wędkę za dziesięć tysięcy. O, tutaj Power Rod. Ale spróbujemy, nie mówię, że się uda. No to dobrze, no to sprzedajemy tego Selfisha. Yy, jakiego Selfisha? Mustard Fisha. Dobrze. Yy, Mustard Fish. Ale powinno się udać zrobić tego Good Roda. Co ja zrobiłem, nie? Ale może... Nie. Nie, co ja zrobiłem? Trzeba najwyraźniej kupić fajerwerkę i jeszcze bombę. Dobra. Raket i bomb. Bo jakbyśmy złowili taką dużą rybę, nie tą rybę. Nie! Dobra. To jeszcze mi się your line broken. No to niedobrze. Nie. Not bigger bait. Dobra. Chwila. Mhm. Dobra, power. Dobra. Spróbujemy to zrobić. Nie, ja chyba dzisiaj nie farta. I to naprawdę dużego. <clears throat> Dobra. No nie! Randfin, naprawdę. To nie. Naprawdę Randfin. A, złowić Randfin. To... O. Mamy tutaj misję, żeby, zro- żeby złowić randfiny tutaj taką. No to może zło- no to złowimy te randfiny. Będzie szybciej wędka. Granter. No ale <clears throat> zanim ja tam y, tam wezmę. Jaki jest upgrade? Gauge. Dobra, kupujemy, to jest dobre.
Z tym upgrade'em to chodzi o to, że będzie rzadko, rzadziej będzie się nam lina zrywała. I to jest bardzo dobre. Jak na razie, oczywiście. O, o te rantfiny nam chodzi. Ale jak mi się łowią takie supery, no to... Dobra. Spróbujmy złowić tego rantfina. Nie. Tu są rantfiny. No oczywiście, miałem dużą przynętę. Nie dało się złowić tej ryby. A teraz jak mam o wiele mniejszą przynętę, to się da złowić tą rybę. Po prostu świetnie. Spróbujmy złowić te rantfiny. Jakbyśmy złowili kingfisha, to też byłoby fajnie. Chyba mi szczęście dzisiaj naprawdę nie dopisuje, widzowie. I napiszcie pod tym komentarzem hashtag wędka. I to wtedy postaram się przypiąć serduszko. Mm. Mm. Nie ma żadnej dobrej ryby. Trzeba raket. Nie. Dobra. No i akurat jak miałem szansę złowić rantfina. Nie! Nie no, chyba ten odcinek się nie uda, widzowie. Jak to jest tyle cuttlefishów albo superów. No to... O tym mówię, że, on, że one zawsze się mm, łowią, jak one w ogóle nie są potrzebne. Ja bym chciał rantfiny złowić. Nie. Nie rozumiem tej gry. Naprawdę, widzowie, nie, nie rozumiem. Ja mam chyba dzisiaj największego niefarta w życiu. Gra mi troluje odcinek. No serio. Dobra. Rantfiny. Nie. Super, jeszcze mi się chciał złowić. O, rantfin, tak? Nie cuttlephisha. Mm. Najwidoczniej fart się dzisiaj do mnie chyba nie uśmiechnie.
O, o, cowfish. Mm. Dobrze, mam rantfina. O to chodziło. Dobrze. O, są tu rantfiny. Jeszcze jednego rantfina musimy złowić. I wtedy zrobimy y, tego questa i wtedy będziemy mieć trochę y, pieniążków. O, jest rantfin, dobrze. Dobrze. tysiąc pięćset za tego questa. Dobrze, powracamy do gry. Czy ja? New quest. Cowfish. Hmm. Musimy złowić tą rybę, o której mówiłem w tamtym odcinku, że może ją złowimy. Teraz jakbyśmy ją złowili, to byśmy chyba napełnili yy, już ten. Może już byśmy mieli dziesięć tysięcy. Ale nie jestem tego pewien. Najwidoczniej trzeba użyć rakiety. Nie. No właśnie tak. czterysta dolarów poszło w błoto. Hmm. Chyba to będzie fail odcinek. O nie. Obieram inną taktykę. Że te najmniejsze cuttlefishe i tak dalej, to ja muszę je sprzedawać. Myślę, że ta taktyka... Nie. Akurat, jak ja nie mam żadnej przynęty dobrej na niego, to on mi się akurat pojawia. Nie wiem. O, jest! Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Cztery tysiące mamy. Wracamy do gry, widzowie. O, rantfinki. O, właśnie, o tą rybę, co jest właśnie pod naszą przynętą. O to ten chodzi. Chwila, może jest w katalogu ta ryba. O, o tą, o tą rybę. Za dwa i pół tysiąca. Hmm. No, niedużo jest ta ryba. Znaczy, niedużo ta ryba kosztuje. Znaczy, kosztuje ten. Warta. No. Naprawdę.
Najwidoczniej cuttlefish muszą mi wystarczyć. Kupię to, niech to cztery tysiące prawie. Niech, niech służy. Nie no, ryba za osiemnaście tysięcy mi o tak weszła w bombę, nie. Nie, naprawdę. Chyba cel tej wędki się nie uda, ale nie będę się poddawać, spróbujmy. Kapelusz, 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 kapelusz. O, jest cowfish. O tutaj. O, to jest o ta ryba, co, co się wzięła na pasek doświadczenia, ale to jest o ta ryba. O, e. Trzeba od... Dobrze. O, o, o to właśnie rybę chodzi, o tego cowfisha. O tego, co właśnie zjadł moją rybę. Prawie zjadł. O to właśnie ryba chodzi. O, co to była za ryba? Jakaś fioletowa. Piszcie widzowie w komentarzu, co to była za ryba. Ale naprawdę jakaś bardzo ciekawa. Pięć tysięcy mamy. Wi- najwidoczniej taktyka, żeby sprzedawać nawet najmniejsze ryby, to wychodzi. I to bardzo. No. Dobra, rzucam. O nie. Cuttlefish. Dobra. Myślę, że złowię jakiegoś grampera czy coś. Klasyczek. Naprawdę bardzo dobry klasyczek.
Nie wiem, widzowie. To jest naprawdę. No i teraz właśnie przeleci mi o tak o ryba za osiemnaście tysięcy przez tą bombę. Nie, ale... Dlaczego ta ryba jest taka uparta? Dlaczego? Ja chciałem zrobić jakąś lepszą rybę. Niż tak, niż ten cuttlefish czy coś. Oho. Co one się poruszu-, poruszają jak niszczyciele w, w Star Warsach? Te słupery. Hmm. Zostaje mi tylko cuttlefishe. Tak z najbliższych ryb. Mhm. Bardzo ciekawe. Kiedy ja złowię jakąś lepszą rybę od tych, których łowię. Coś minimalnie lepszego. Dobra. Randfin. No i żeby mi jakiś mustard fish się złowił, to wtedy będę szczęśliwy. No ale się nie złowi. Jak, to, jak ten cowfish jest prawie że na wyciągnięcie ręki. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. No trochę słabiutko, że nam się nie udało złowić tej wędki, ale tak czasami jest. Nie fart po prostu. Dobra widzowie, to kończymy na dzisiaj. Pa!